Podróż samemu. Moje włosy to jest chyba jakieś nieporozumienie. Tak mi się chce spać. Mam swoje ulubione miejsce, jej. Poszedłem spać najchętniej. Chyba tak zrobię. Dostałem drożdżówkę z pomidorem. Kawusia. Nie no, jak na śniadanko to całkiem okej. Dobra, jestem w Szwajcarii, misja na teraz to znaleźć pociąg. Że w Zurychu są bardzo skomplikowane pociągi, ale na szczęście dzięki pani Asi z Polski wszystko się udało ogarnąć, także pozdrawiam. Jestem kompletnie sam w obcym kraju, zupełnie obcym mieście. Coraz bardziej podoba mi się ten solo trip. Zobaczcie tylko na to. Jest tu mega ładnie, mega ładnie. Mam jeszcze jakieś 8 godzin samotności, więc musimy coś razem wymyśleć. Ej, ludzie też są tutaj mega mili. Zgadnijcie, co sobie słucham. Audiobooka Harry'ego Pottera. 16 800 kroków, a jest 16 godzina.
Kamerka do vlogów.
Tak.
To i ona mnie będzie tak teraz śledziła.
Będzie, no.